Witam Cię, Kasiu. Jesteśmy na targach w firmie ABRO i jest to świetna okazja do tego, żeby poopowiadać, co macie nowego. Powiedz, i co w tym roku rekomendujesz waszym klientom?
W tym roku stawiamy na plastelinę. Jovi wprowadziło trzy nowe linie plasteliny. Pierwsza jest to plastelina pastelowa. One są pakowane w takich laseczkach po sześć sztuk, różne kolory, po siedemnaście gram. Druga to jest plastelina kolory naturalne, z których możemy stworzyć bardzo fajne buźki. I trzecia jest to linia kolory naturalne, czyli takie ziemiste. I one też są pakowane po sześć sztuk, wszystkie po siedemnaście gram.
Okej, ale mamy również takie y, bloki. Znaczy możemy kupować je w opakowaniach po sześć y, kolorów dostosowanych do danego ulepienia. No i jeszcze macie w takich blokach.
Tak, to jest dokładnie ta sama plastelina, tylko jest w takich e, kosteczkach po pięćdziesiąt gram i też jest ich sześć sztuk.
Czyli można tak naprawdę na przykład do przedszkola kupić jedno, żeby mieć e, zdjęcie, co lepimy i kupić w takich blokach tak naprawdę.
Dokładnie, dokładnie. Takie plasteliny są też pakowane po trzydzieści sztuk. Opcje, trzy opcje pakowania. Malutkie laseczki po sześć, sześć sztuk siedemnaście gram, większe sześć sztuk po pięćdziesiąt gram i duże takie e, bloczki po trzydzieści sztuk.
Powiem Ci, jak patrzę na te plasteliny, one troszeczkę mi też przypominają tą waszą serię Cry Babies. Bo to też jest tak, tak naprawdę w opakowaniu są kolory, które są dostosowane do ulepienia danej figurki.
Tak, dokładnie. Akurat tutaj w, w zestawie Cry Babies są takie mm, zestawy kolorystyczne, kwadraciki takie po pięćdziesiąt gram kosteczki w tym zestawie.
No i oczywiście twarzyczki, które można przyklejać.
Tak, twarzyczki, one są zrobione z tekturki, lepimy sobie ludziczka, przyklejamy później te twarze i gotowa jest figurka.
Na stronie Jovi y, widziałam, że tych Cry Babies jest kilka bohaterów. Czy macie już wszystkich w Polsce?
Tak, u nas dostępne są już wszystkie, wszystkie dziewczynki, cztery, cztery sztuki.
Ale jesteśmy tutaj, bo również y, wasze plasteliny służą nie tylko do lepienia, ale również do malowania. Które to do tego służą i jak to można zrobić?
Wszystkie plasteliny, które wcześniej pokazałam, można użyć do malowania na, na kartonie. One są plastyczne, miękkie, wytworzone z naturalnych surowców, więc bardzo łatwo się rozsmarowywują. Kolory można łączyć.
Można dodawać brokat, tak jak tutaj jest pokazane. Więc możliwości jest bardzo wiele.
Ale, ale powiedz mi, czy to po prostu domena waszych plastelin, którymi można y, malować na kartce?
Tak, dokładnie, dokładnie, bo jest to plastelina bardzo miękka i plastyczna.
Jovi to oczywiście oprócz plastelin także przede wszystkim artykuły do malowania. Co oferujecie w tym roku?
Em, artykuły do malowania, ma, e, farby do malowania palcami w, e, w zestawach pięć sztuk po trzydzieści pięć mililitrów w takich pojemniczkach. Opcja nowością są farby, e, pastelowe do malowania, e, palcami. Też pięć pojemniczków po trzydzieści pięć mililitrów. Są, e, dla dzieci od dwóch lat. Są łatwe w użyciu, zmywalne, z u-, antyalergiczne oczywiście, zmywalne z ubrań, e, łatwe do wyczyszczenia, e, z rączek, więc dzieci bez problemu mogą tego używać. E, też większą, e, opcją są farby pakowane po sześć sztuk w pojemniczkach po pięćdziesiąt pięć mililitrów.
Takie dedykowane chyba już dla przedszkoli.
Tak, tak. To, to już jest dedykowane pod przedszkola, to dla osoby indywidualnej, czyli mama może swojemu dziecku sprezentować coś takiego.
Okej, ale jeszcze mamy wykończeniówkę, takie fajne markery.
Tak, to są, ym, flamastry z brokatem. Y, jest osiem kolorów, mają niewciskalną końcówkę, bardzo fajne, żywe kolory połączone z brokatem. Można super wykorzystać je właśnie do, do wykończenia prac, e, z, z, mm, z tych farb do malowania palcami, też plasteliną można to wy-, wykończyć, więc bardzo fajna też opcja.
A jakbyś tak ty osobiście stwierdziła, co jest najlepsze w waszej ofercie, co się najlepiej sprzedaje, to co to jest?
E, według mnie, e, takim topowym artykułem w sprzedaży jest nasza glina samoutwardzalna.
Jednak glina, o której właśnie nie wspomnieliśmy.
Tak, tak. Jednak glina, e, oczywiście farby do malowania palcami, e, i wcześniej wspomniana plastelina, ale według mnie topowym artykułem jest glina.
Niezmiennie, która od lat jest w waszej ofercie, w dwóch kolorach zawsze?
E, są trzy kolory, jest kolor szary, terakota, kolor biały. Są trzy opcje gramatury, dwieście pięćdziesiąt gram, półkilogramowa i kilogramowa. E, Jovi teraz w tym roku wprowadziło nową szatę graficzną akurat na te gliny, więc będzie nowe logo, nowa szata graficzna, wszystko zmieniają.
Bo jest nowe logo też.
E, no i też padło na glinę, opakowanie zostało zmienione już pod kolorystycznie, pod, e, żeby było wszystko spójne.